Co to za studia?
Studia trwają 2 semestry, dają dyplom coacha, dyplom studiów podyplomowych i całą masę instrumentów, którymi możemy posługiwać się, motywując i inspirując ludzi wokół nas do działania.
Mogę zapytać, co masz na myśli, mówiąc o motywacji?
Oczywiście, że możesz. Mówiąc o motywacji i inspiracji innych, mam na myśli wiedzę, która pozwala zabrać jakąś część człowieka, postawić z boku i pozwolić mu, żeby popatrzył na siebie.
Rozumiem. A kiedy już to zrobię, to co?
A kiedy już to zrobisz, nagle przychodzą ci do głowy niesamowite pomysły i odpowiedzi i rozwiązania, których wcześniej w ogóle nie dostrzegałeś.
Czyli takie czary?
Jeśli człowiek nie rozumie, jak funkcjonują ludzie, to tak samo nazwiesz czarami ludzi, którzy pokonują setki kilometrów w multimaratonach nocą i dzień, kiedy ty przebiegniesz 500 metrów i już dostajesz zadyszki.
Rozumiem aluzję, zmieniamy temat. Co mam po tych studiach?
Możesz po studiach zdawać egzamin i znaleźć się na liście najlepszych coachów na świecie. Jest wiele kursów, jest wiele studiów i programów podyplomowych, natomiast nie dają tak jak ten tej certyfikacji i nie przygotowują tak jak ten do międzynarodowej akredytacji. Wszelkie wiadomości znajdziesz poniżej. A co najważniejsze, zaczynamy już w lutym, a zapraszamy do programu tylko 10 wyselekcjonowanych, najlepszych osób.
A ja bym się nadawał?
Jeżeli ja się nadaję, zapraszamy.
Zapraszamy!